Ach, witam was z powrotem. No co by tu mówić? Co nowego mówić, to nic nie mam do mówienia. Nowy rok będzie za niedługo. I to będzie koniec. Dobre, za jakieś cztery godziny lub trzy godziny jakoś będzie nowy rok. No tak, no, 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 jakoś tak, no. No to się pozmieniało, no, no nic nie mówię, no już się pozmieniało w moim pokoju raczej. Telewizor jest, choinka jest, jak zwykle. Mój drugi telewizor też jest i to oczywiście. O, ten poprzedni telewizor jak był w tamtych latach i to jeszcze pamiętacie chyba. Jeszcze tego gałgana. On był w starych filmach aktualnie. No. Nic się nie zmieniło. Zmieniłem trochę system i to wszystkiego, bo teraz i to po prostu, jakby powiedzieć, ten telewizor mały jest połączony pod, połączony pod wszystkie dwa P S-y tutaj, czyli pod P S trójkę, P S jeden. A P S trójka jest podłączony do tego wielkiego gałgana. Ale mam w planie, bo jeszcze na strychu mam jeszcze jeden mój telewizor, czyli mój pierwszy, którego właśnie chcę połączyć, właśnie chcę połączyć tego. P S trójkę chyba. Prawdopodobnie. Oczywiście jak, jak ta choinka zniknie. Trochę krzywa jest to, ale może taka była aktualnie. Zawsze jest krzywa i tak będzie. No. Co by tu mówić jeszcze, no. Nic już nie ma i to w nowym roku. Nowy rok będzie tyle. Niedługo się głosowanie kończy. No, głosowanie się niedługo kończy. Tak, bo do tego, bo no na te głośniki te, które miałem kupić, co nie? No wtedy głosowanie się już kończy, a ankieta będzie tylko aktualna do równo... A się ja tak powiedziałem, że jak ankieta jest tylko jedynie aktualna równo do... I to... Mm, dwudziestego, czyli do końca tego roku aktualnie jest jeszcze i to aktualna. O co by ty mówisz? No dużo się nie pozmieniało w moim pokoju, bardzo dużo się nie pozmieniało. W ogóle sobie kupiłem jeszcze grę Slime Rancher, aktualnie i to fajna gra, na P S cztery. Jeszcze jest Slime Rancher dwa, ale to Slime Rancher dwa już jest na P S pięć, którego jeszcze nie posiadam. A w ogóle, tak w ogóle bić P S cztery, chociaż i też by się przydało mi kupić też P S pięć, ale na razie dopiero kupiłem P S cztery, więc muszę trochę sobie nazbierać hajsy na P na piątkę. Ale czekaj, to też lubię czwórkę moją kochaną. Fajny z niego P S aktualnie. A tam jest w ogóle druga moja P S cztery tam w rogu. Jakby tego nie widać tego, ale to właśnie to jest właśnie druga P S cztery. Tak, to jest też w wersji Slim, tylko że ona po prostu mm, dysk twardy nie wchodzi do środka po prostu. Jakby próbowałem wcisnąć dysk twardy i nie wchodzi do, do tego, do tego P S-a, a powinien wejść. Nie wiem, może być coś się po prostu połamało, bo kiedyś też tak było, że po prostu że coś się połamało i po prostu i to mam po prostu inną P S trójkę Slim po prostu. Jakby to jest to samo, tylko że po prostu ta P S i to trójka Slim po prostu uszkodziła się po prostu. Znaczy, no coś na środku się połamało. Bo dysk twardy nie wchodzi do niej w ogóle. Tak, twardy dysk do niej nie wchodzi.
Nie wiem dlaczego, ale po prostu dysk twardy do niej nie wchodzi w ogóle. Do tego P S cztery, znaczy do sorry, P S trzy. No co by tu mówić, no nic się nie pozmieniało w moim domu. No, nic to się nie pozmieniało. No co by tu mówić, no kurde, no. Nowy rok się zbliża, kurde, no. Nowe filmy też będą, i to wiadomo. Ale w tym roku to jest ostatni film, to jest aktualnie ostatni. I jeszcze coś, jeszcze wam szykuję kolejny prezent. Bo w tym roku i to pod kon-, dzisiaj właśnie wysłałem już pierwszy prezent i to, czyli ten właśnie ten film tego W-, W-Box Island, ten co nie? Właśnie już wam wysłałem o piętnastej godzinie, co nie? piętnastej. A drugi film to będzie taki coś właśnie jak mówiłem, że ten, że będzie, że będzie pełna oficjalna seria śpiewa, że będę ja śpiewać, ja, że ja będę śpiewać i to um, Starcrowna. Tak, że, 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 że to będzie po prostu tak jakby i to um, taki ma, jakby nie cały film, tylko po prostu taki kawałek po prostu. Jak Starcrown właśnie i to robi swoje bity po prostu. Ale ten film dopiero będzie w, i to wysłany równo o dwunastej w nocy. I to na YouTube'a. Czyli na nowy rok aktualnie będzie wysłany. No, no i nie wiem, te nowe testy to głośników to nie wiem w sumie, czy tego, czy będę robić ten głośnika tego, robić tego auta, bo tam jeszcze ma taki głośnik auto, takie, tylko że to jest jakby radiogłośnik, kurna, jakby, więc ja się nie wiem, czy, to, czy on się też zalicza, czy nie wiem. A czy jest jako, on też działa jako, jako głośnik działa też, ale po prostu nie wiem, czy zaliczyć go do tego mojego testu, czy nie, bo nie wiem właśnie. Nie wiem, co muszę pomyśleć, no ale co, nowy rok się zbliża, wszystko się zbliża po prostu. Wszystko nowe. No, co by tu jeszcze mówić, no nie wiem. Wszystko powiedziałem, więc to choinka zabiorę potem. I wtedy tu postawię sobie i to, i to... Znaczy nie wiem, czy tutaj się te... Sorry, ale po prostu odbija mi się. Nie wiem, czy, czy by tu się zmieścił mój trzeci telewizor, ten mój pierwszy. Wątpię, żeby się zmieścił, więc będę musiał robić tu chyba małą zmianę w moim pokoju. Żeby może poszukać takie półki, tylko że nieco większe, żeby po prostu była wyżej. Ale nie, to też to nic nie da w sumie. Nie wiem, ale jeszcze planuję tu wcisnąć jeszcze gdzieś trzeci telewizor aktualny. Gdzieś tu mam w planie wcisnąć. Nie, nie pytajcie się gdzie, bo sam też nie wiem właśnie. Myślałem, czy by nie stworzyć takiej półki na górze tutaj. Bo tu tak, tutaj by była taka w sumie, mogła być tu półka taka na górze po prostu, ale niby skąd ja wezmę taką wielką półkę, kurde, no właśnie. Ja sądzę, że właśnie by był wtedy taki problem, że po prostu skąd czas na taką wielką półkę, kurna, chłopie. Ja nie, nie wezmę takiej wielkiej półki, bo takie nie, nie mamy w ogóle. A tylko jedna półka jest sporo kosztuje, więc mam po prostu tak jakby, nie wiem, nie mam planu, ale gdzieś się postaram wcisnąć ten trzeci telewizor.
Nie pytajcie się mnie gdzie, bo sam też nie wiem gdzie, ale gdzieś go wcisnę jeszcze. Gdzieś go tu jeszcze wcisnę. Jak tego gałgana wcisnąłem, to innego też wcisnę gdzieś i to jeszcze. Tylko na razie tutaj problem, bo nie wiem gdzie. No ale to wszystko to, co powiedziałem i to nowy rok się zbliża. Będą i tak zwykle filmy nowe i to. I to, i to w mojej, na moim kanale. No i tyle będzie. No to wszystko powiedziałem, no nic, nie wiem, w tym roku to już to, to jest ostateczny film, ostateczny film, tak. To jest ostatni film ever. No oprócz jeszcze tego wycieku, ale to tam te oficjalne śpiewanie Starcrona, to co ja robię, znaczy to, to co ja zrobiłem, czyli że będę śpiewać, to to, to, to się nie zalicza do tego. Ale aktualnie jest tak, tak, w takiej, jakby powiedzieć, to w takiej formie film to jest ostatecznie finalny w tym roku. I za rok będę nagrywać dalej filmy. Ale w tym roku to już jest ostatni film ever. Ostatni film. Bo już i to już jest prawie końcówka tego i to dnia. Już niedużo zostało czasu i niedługo nowy rok, no i co? Kurde, jaki ten czas zasuwa, kurde. A, powiem tak, co mam, co mam w planie nowego wypuścić w nowym roku, czyli dwa tysiące dwadzieścia pięć. Na pewno wiem, że będzie Starcrown Reimagined. Na pewno wiem, że będzie Mario Madness V dwa demo. No, demo, bo dlatego, że to wciąż będę i to próbował i to stworzyć tą, jakby tą serię lepiej po prostu. Pierwsza wersja i to Roblox Madness i to... Tak, Roblox Madness. Tej mojej, tej oczywiście mojej serii, to po prostu to była pierwsza, pierwsza wersja, ale wiadomo. To było V jeden, to nie? V jeden i to obok było jeszcze napisane demo. Czyli po prostu to właśnie była tylko i wyłącznie wersja demo, więc, i więc to jeszcze... To dopiero jest, jakby to powiedzieć, jakby teaser po prostu, czyli jakby... Nie jakby to powiedzieć to wam po prostu, nie wiem... Mm, no jakby po prostu jakby pierwsza próba stworzenia tego jakby moda. Bo, bo niedługo się wymarzył w, w tego wysłać kolejnej to seria, czyli Roblox Madness V dwa. Ale dalej będzie w wersji demo. Dlatego, że i to po prostu, jakby to będzie i to em, testowa próba i to po prostu tego, z tej serii aktualnie. No to będzie testowa próba aktualnie tego moda. I może wersja i to V trzy i to wyjdzie jak w pełnej wersji, ale V trzy to jeszcze w ogóle nie ma w planie. Na pewno wiem, że w tym nowy rok i to, który będzie, to powstanie i to, i to na pewno wiem, że będzie Roblox Madness V dwa. Ale mówię, to będzie tylko wyłącznie w wersji demo. Więc, więc to tylko tyle. No i w wersji jeszcze będzie na pewno wiem, że będzie Starcrown Reimagined będzie. Tak. Starcrown Reimagined. Ale Starcrown Reimagined to dopiero będzie któregoś tam marca. A się ta seria, ta seria będzie bardzo krótka, bo będzie miała tylko jedną muzykę zaledwie. Jedną muzykę. Czy tylko będzie miała muzykę Overfight. Żadnej innej muzyki nie będzie, więc tyle, więc no. Bo tak po prostu stwierdzone zostało przeze mnie. Że muzyka będzie trochę zmodyfikowana faktycznie, będzie inna po prostu.
No, ale po prostu będzie z posterem ustawiona ta cała seria. Aby i, bo się inaczej zbudow- zbudowana po prostu. Reimagined. Reimagined będzie jakby i to tak tą serią, która będzie to właśnie ten. I to będzie jakby powiedzieć, jak to się mówiło już teraz? O, ono, um, jakby to powiedzieć, świętowanie i to już, i to mojej serii, bo moja seria wtedy będzie miała już pełny rok, bo moja pierwsza seria pojawiała się któregoś tam marca lub kwietnia, co nie? Dlatego właśnie planuję wypuścić jeszcze nową wersję. I tego wtedy będzie w wersji Ray, Reimagined właśnie, czyli to będzie jakby świętowa, święto, tak jakby ten, święt, i to, nie, kuźwa, jak to powiedzieć. Czyli po prostu będzie jakby ten, i to świętowanie i to po prostu już pierwszego roku i to mojej serii. Na pewno wiem, że jeszcze, że po tej serii stworzę jeszcze jedną serię, czyli serię demo. W serii demo prawdopodobnie i to, i to jeszcze nie wiem, jak to będzie ustawione, ale postaram się zmodyfikować trochę te muzyki w serii demo. Ale seria demo będzie dopiero później, już po wersji Reimagined. Ta wersja demo to będzie jakby to być, jak to by to powiedzieć, kurde. Jakby po prostu prototyp i to nowe serie jakby. Czyli jakby to będzie coś nowego, bo moje wers- moje muzyki po prostu jakby są dobre i długie, ale by się przydało to teraz modyfikować lekko. I dlatego właśnie chcę stworzyć, stworzyć i to też, też nowszego właśnie. Czyli po prostu wersję, kurde, nową. I może być, że też będą, że muzyki też będą miały nowe nazwy, chociaż jeszcze nie wiem, czy na pewno. Nie jestem do końca pewien, czy ta wersja demo będzie miała nową nazwę. Czy, czy, czy ta muzyka i to, i to będzie. Bo tak, właśnie, bo mam w planie po prostu je, jakby odnowić te muzyki w pełni. Bo zawsze i to w na przykład wersji Recharted i to, co nie, od tej wersji klasycznej się prawie nie zmieniło się nigdy te muzyki. Się prawie nie zmieniły. A w tej wersji demo i to ma być jakby kompletnie zmienione to wszystko. W wersji demo. O, się mówię, wersja demo, wersja demo to jest tylko i wyłącznie jakby <clears throat> po prostu to będzie prototyp, to będzie po prostu zwykły prototyp i to. Wersja demo. A demo to jeszcze nie wiem, kiedy będzie wersja tem, seria demo. Starcrown demo. Tego szczerze powiem, że nie wiem. Ale na pewno wiem, że będzie. Więc to chyba tyle, co powiedziałem. Więc szykujcie się, bo to na pewno jest potwierdzone, że będą już trzy serie. Czyli Starcrown i to um, Reimagined, Starcrown i to demo i Roblox Madness V dwa demo. Znaczy, sorry, czekaj. Starcrown Reimagined, co nie? Tak, Starcrown Reimagined, tak. Um, potem będzie i to... Może być, że jeszcze Roblox Madness V dwa będzie, może być, że będzie przed i to, i to Roblox Madness. A czy nie, sorry, um, um, Starcrown demo, ale zobaczymy. Na pewno wiem, że pierwszą serią będzie seria Reimagined, na pewno wiem. A drugie to miejsce to nie wiadomo, czy to będzie i to Roblox Madness V dwa i to, wiadomo, że demo, albo Starcrown i to też pełna seria, ale to wiadomo, też, też demo. To zobaczymy jeszcze.
Więc to tyle, co powiedziałem, to, to co, nara.
Bla, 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 bla. <sighs> Zawsze na, na drugim notebooku, potem ginę. Zawsze. Więc na razie nie jestem taki aż taki dobry w Baldi Basics. Idziemy, idziemy. No. Bla, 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 bla. dwa minus jeden to się równa chyba minus jeden. Tak mi się wydaje. I już to źle zrobiłem. A nie, dwa minus jeden. Ty typie, to przecież to się równa jeden. Ja. No wiem, że to się stanie. siedem? Nie, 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 tamten. Sama siódemka. Okej. Okay. Um, jedenaście. Już od razu będę ginął. Dobra, dajmy się zapać Baldiemu, bo już nie chcę już biegać po drugiego notebooka. Drugi notebook. Kurde, no drugiego notebooka jeszcze nie zdobyłem, a już kurde leci tutaj. dziewięć minus cztery to osiem, siedem, sześć, pięć mi się tak wydaje. O, nie sprałem tego. Minus osiem się to równa. Tak mi się wydaje. Dobrze. Czy to kurde jest normalne? Po prostu. Coś takiego. I tak to nic z tego nie wyjdzie. Będzie taki lifehack, że kurczę, że takie tam litery się zgapi, coś tam, coś tam, i potem zgadniesz. A, to nieważne. Inny youtuber też tu jakiś film nagrał. Zaraz przez Baldiego zginę. Dobra, dajmy się zabić mu. Um, chyba w tą stronę idę. Żeby kurde tu nie był principal, albo kurde Baldi. Dobra, zabijmy się. Mnie to wszystko jedno. I tak zawsze ginę, bo kurczę, nie dość, że principal, nie dość, że kurczę playtime zatrzymają mnie w miejscu, dlatego Baldi ma szansę. Z, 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 z. Pierdol się.